Siemaneczko widzowie, z tej strony Kola, a w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy nową serię na moim kanale, czyli Minecraft modyfikacje. Yy, tak, to jest tego pierwszy odcinek, także co, wy zostawcie łapkę do góry, subika z dzwonkiem na kanale i co, ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Także okej, tylko czekajcie, to sobie wezmę już na F pięć, tylko w ogóle to muszę patrzeć. Sobie nową małą klawiaturę. Trochę trudniej mi teraz jest, ale dobra. Minecraft modyfikacje, tak. Zgadza się. Ym, I pierwszą rzeczą, od jakiej by tu można było zacząć, to po prostu, no... Ym, czekajcie, zacznijmy od tego, że nie ma shaderów, wiem, nie ma shaderów, ale już w kolejnym odcinku shadery takie będą. No i co? Ym, z tego powodu mega spoko. Sobie tu sprawdzimy, jakie mamy łóżko. Yy. Jezus Maria, dobra. Mm, łóżko. Wiecie co, ja chyba jednak musiał tak szukać. Dobra. Ym. Albo nie, łóżko się nie zmienia. Całe szczęście. Ale to dobrze, to sobie zrobimy teraz Minecraft modyfikację. I teraz weźmiemy sobie na U H C. Jakby... Czekajcie, czekajcie chwilę. Trochę chyba źle to zrobiłem. No i teraz to tak wygląda w ogóle. Dajcie znać jak lepiej. Ale tak też fajnie, tu jest pokazane kilka tutaj C P S-ów. Ale jest coś jeszcze. Arena P V P. I co tutaj mamy, widzowie? Owszem, butterflyem to sobie można klikać. W ogóle bardzo pięknie to całe to wygląda. Także Minecraft modyfikacje. Jest to po prostu takie najładniejsze. I oczywiście default save. Yy, no i to ładnie wygląda. To jest w ogóle... Zrobiłem to, tylko teraz to musi zgasnąć. O dobra. Że płomienki się nie, tak to nie ruszają. Także według mnie spoko opcja.
I jeszcze to jest ten z wybuchem T N T, że nie ma normalnie czegoś takiego, że widzicie, że po prostu tak wybucha i go trzeba spalić. Widzicie, to też nie ma jakby animacji, jak to się pali. Tylko po prostu tak i to wygląda mega spoko. W ogóle <clears throat> poproszę może mojego brata, czy coś takiego o pobranie shaderów, bo serio przydałoby się. I zaczynamy sobie tu od tego. I tu zaczniemy Minecraft modyfikację, czyli nową, przefajną serię. O nie, sorry, sorry. Nie, no nie. To nie potrzebuję. Dobra, dam im tego tutaj trochę więcej. O nie, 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 nie. Moje, moje. Ja nie chcę trade'a. Ło, ja, ile oni teraz tego tu dałem. Mega spoko, tylko tego tu nie potrzebujemy. Także okej, dobra. Wejdziemy sobie w egg. Yy, a, ho, dobra, nieważne. Mm. Gdzie są eggs? Eggs jest chyba tam, gdzie jest bedrock. O, tak, tutaj są. I myślę, że spełnimy na razie, wydaje mi się, aksolotla. Tylko ja nie pamiętam, który jest od aksolotla. O nie, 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 zostaw. O, dobra, nie wiem teraz. Ym, wydaje mi się, że jednak poszukamy. Solo. O, nic nie ich wychodzi. Trudno, dobra. Minecraft modyfikacja, zaczniemy od budowania. Do przepięknych budowli. Yy, nie potrzebujemy tego ani tego na razie. I potem sobie właśnie włączymy te shadery. Yy, tutaj tak. Dobra, wydaje mi się, że można już zacząć od Minecraft modyfikacje. Nie no, tutaj będzie pięknie to wyglądało. Ej, dobra, już mam nawet pomysł, jakby tutaj to całe zrobić. To umiałem robić Godbridge'a, to by było świetnie. Ja chcę, by to było tak daleko stąd.
I tu sobie właśnie byśmy tak zaczęli domek. Bo ja już mam pomysł na ten domek. Tak, będę kopiował blok yy, z B. A po prostu bardzo mi się jego domek spodobał. O nie, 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 nie. Plany coś nam się zaczynają mieszać. Czemu to tak trudno się buduje? A nie wystarczyło? Nie, nie gadajcie. Że wystar-, tak przecież wystarczyło. O Boże. Ja nie wierzę. Dobra, nieważne. Tu sobie mimo to zacznijmy nasz domek. Tutaj tak będzie to wyglądało. Bo w ogóle dajcie znać, komu się podoba Minecraft modyfikacje. Ym, gdzie sobie też zaczniemy od kotów i psów. Nie wiem, jak to się za oknem, ale dobra. To na razie nie jest ważne. I tu będzie taka tego jakby, w sensie druga połówka. Yy, także mega spoczko. <clears throat> I tutaj też będzie właśnie, znaczy ten domek będzie taki mały, bo wiecie, nie potrzebuję jakiegoś nie wiadomo jak wielkiego domu. I tu będą takie schodki, ups. I tak. Jakiś ładny Volkswagen stoi przed domem, ale... A dobra, bo tam jakiś remont jest w ogóle. Nie wiem, nieważne. Mm. Ym, I teraz tu wydaje mi się, można zacząć tak to robić. O, dobra. W sensie i tu będzie taki... Co ten Volkswagen robi? Ja w to nie wierzę. Czemu te psy tak... Jezu, to mnie tak denerwuje. Ludzie nie rozumieją. Sobie normalnie chcę nagrać odcinek, a ci tak muszą przeszkadzać.
Takie, u, w ogóle tutaj też byście w takich schodkach, jakby to powiedzieć, takim podwyższonym w sensie, żeby to było tak trochę wyżej, jak, jakby to wyglądało. Albo lepiej nie. Lepiej tu już nie będę kombinować. Albo nie, czekajcie, sprawdzę, jakby to tak wyglądało. Mogłem to zrobić bliżej trochę. Prawda? O, że tu tak sobie wstajemy, tak schodzimy. Nie, wydaje mi się, że to zajmuje za dużo miejsca. Ym, tak, wydaje mi się, że... Albo chwilka. O Jezu, zapomniałam o tym w ogóle. Dobra, tak. Tak nie może być. Tutaj będzie tak. Ym, I ja teraz szukam obrazy. Obrazy, obrazy. Nie wiem, w ogóle ja nigdy prawie nie używam obrazów, co nie? Dzisiaj tak. To jest chyba... Tak, to jest obraz. To jest painting. W ogóle od tego, jaka tu jest wielkość. Takie to są... O, to jest pięknie. Tutaj są takie... Nie wiem, gdzie dać by drzwi. Może tutaj tak. W ogóle tego tu nie będzie na pewno. Więc to sobie już można rozwalić na pewno, bo to ma być taki dom na środku, wiecie. W ogóle mam... Co? Ale dziwna noc się to zrobiła. Minecraft modyfikacje. Piękna seria na polskim YouTubie. No już są takie serie, ale no ja po prostu taką serię musiałam mieć. Może sobie zrobimy serię The Backrooms, ale nic nie obiecuję. Jeszcze oczywiście to będzie trzeba zniszczyć. Uuu, uuu, To żeby nikt nie myślał właśnie, że tak słabo to zrobiliśmy. No dobra. No i wydaje mi się... I tutaj jest taki balkonik jakby będzie, albo... Czekajcie, chciałbym bardzo dawać dużo okien, a to nie będzie zbyt proste. W sensie... O, o nie! Woda by nam tu się tak wlewała. Mm, I właśnie nie wiem, gdzie dać drzwi. Mm, nie wiem, czy w ogóle drzwi tu będą potrzebne, ale... Tutaj będzie taka kuchnia jakby, wiecie. Taki domek na środku morza nic by nie zrobił. W ogóle tego będzie parę części, także spokojnie, spokojnie będzie co oglądać.
O, i tu będą takie okienka. O tak, to będzie piękne. Tak by patrzeć na sobie. Albo wiecie co? Tutaj tak to rozwalę. Czekajcie, to też tutaj rozwalę całe. I tutaj dam tylko takie malutkie okienka. Tutaj damy tak. O tak, to będzie... To jest po prostu piękny dom. Nie no, to jest coś pięknego. O, ups, ups. Ym, dobra, tutaj sobie tak będzie, tu są już okienka jakieś. Cyk, pyk, świetnie. I teraz będzie pora na ym, dach. Tak, dach, dobra. Ym, tutaj wszystko mamy. Wiecie co? Tak trochę pusto tutaj wygląda. Mi coś tak tutaj. Co żeby tutaj tak dodać ym, bez tego takie okienko. Tutaj trzeba oczywiście jeszcze dać takie. Albo wiecie co? Nie, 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 nie. To tutaj zabudować. I tutaj takie okienka. O nie, to dobrze. To o, no i świetnie. Dobra. W ogóle to jest początek tego domu. Ym, reszta będzie w kolejnych odcinkach, także się z wami żegnam. Cześć i pa!